Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie taką latarkę Roloson z Chińczyka. Ta latarka ma dwa tryby, tryb jednoledowy i tryb trzyledowy. Teraz Wam zaprezentuję, jak działają te tryby w ciemności. Tak działa tryb trzyledowy, dosyć słabo. A tak działa tryb jednoledowy, zupełnie inaczej, dwa razy mocniej niż w trybie trzyledowym. To jeszcze jest takiego fajnego w tej latarce. W tej latarce jest coś takiego coś fajnego jak magnes. Całkiem mocny jest ten magnes i jeszcze mam taką fajną zawleczkę, którą możemy przyczepić na przykład do paska, do spodni, do szlufki. No, co jeszcze jest fajnego w tej latarce? Bardzo mocna światłówka jednoledowa. To jest też bardzo dobre. No i do tej lampeczki wchodzą